Yeah. Mam we władaniu czas, jestem jego panem. Jak chcę, mogę jebnąć planem i wszystko jest niedograne. Inny może martwić się, minę mieć nietęgą stale. Ja usuwam prędko ranę, mówię wszystko jedno dalej. Mam czas, inni go chyba nie chcą znaleźć. Pracuję ciężko stale i rozumiem przez to talent. A to jest zresztą znane, weź to też dojrzale, bo ja za swoją pasję już nie jedną rzecz oddałem. Robię czas na chill out, więc jak chcesz, to nalej. Wszystko jest spoko i tak idę swoją ścieżką dalej. Umiem zatrzymać czas, chyba się przekonałeś. Ty też potrafisz, chociaż nie wiesz, co jest często grane. Wierzę, że zrozumiałe do siebie, to weź dojrzale i bierz to stale, bo mijają dni, ty też dojrzałeś. To niby nie konieczność, ale powiedz dziś tą przeszłość palę. Czasu nie ma, więc nie ma jak oddawać się w jego fale. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Jestem wdzięczny, to to się wciąż daje to na samplach. Za każdy moment dzięki, bo dla mnie to jak mantra. I wolę mieć kontrolę, zamiast się bawić grą na farta. Przyszłość wierzysz jeszcze, że nam się jawi ona w kartach. Przyda się luz, przed złością obrona zwarta, by każda stara karta stała się do końca starta. Akceptuj to, co jest, a szybko pokonasz czarka. Zbierz życia wszystko to, co ci się podoba w żartach. Czas wyhamować, to jak umowa z sobą zawarta. Czas znika, zostaje cisza, to ona warta jest, by zdawać test, pokonać czarta. Czyli wszystkie złe myśli skierować od nowa w tartar. Pieprz, co powie osoba trzecia, osoba czwarta. Bierz z życia co chcesz i walcz o to jak Sparta. I we mnie też zanika czas, gdy znów od nowa gram track. Pytasz, jak mi mija czas, to zobacz, mam tak. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Wyhamuj czas, będziesz miał tak jeszcze nieraz. Możesz to wyćwiczyć, w sobie mieć trenera, by skończyć przeszłość, w sobie wreszcie zbierać. Mijają dni, a ty ciągle jesteś teraz. Powiem ci coś, wiesz, co dzień się zmieniasz. To jest twoja scena, jednocześnie teatr. A każdy moment to jest premiera. Grasz tu główną rolę, a więc po co się przebierać? Bo nie ma nic łatwiejszego niż się w siebie wcielać i być takim, jaki chcesz, rola więc jest szczera. Ma podobać się tobie, niekoniecznie zbierać uznanie, sławę w obieg i te śmieszne zera.
Rób co chcesz, czasem powiedz pieprzę melanż i ucisz głupi głos, jak coś jeszcze gdera, i odkryjesz w końcu spokój, gdy nadejdzie era, kiedy miną dni, a ty ciągle będziesz teraz. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Mijają dni, a ty się z nimi zmieniasz. Dni mijają i w tym nie ma przywidzenia. I spełniając sny, gdy nie ma w tym myślenia, wychodzimy z cienia, zmieniać w czyn życzenia. Po prostu wejdź w to flow. Uh, po prostu wejdź w to flow. Uh. Możesz iść ścieżką tą z najlepszą grą i przeszłość swą nazywać przeszkodą. Ej, możesz przeskocz ją i lepiej wiedz, to są wspomnienia przeszłością, więc luzem wejdź w to flow.
Tekst pochodzi z I T F dane.